Niewiele trzeba,
czuć się lepiej.
Na początek dobre
wystarczy słowo.
Lubię Szczecin za...
Za zielone aleje.
Za paprykarz. Za zapach czekolady.
Za potencjał.
Za entuzjazm i młodą twórczą energię.
Za wiszące ogrody Babilonu dwa tysiące pięćdziesiąt Project.
I za tor kartingowy.
Za piękne widoki.
I dobry klimat dla sportu.
Lubię Szczecin, bo jest pełny zieleni.
Bo za nim tęskniłem w podróży.
Bo tu jest mój dom.
Bo mogę tu żeglować.
Zima miasta nigdy nie zaskoczy.
Tak dużo śnieg tutaj nie pada.
Zawsze tu chciałem mieszkać.
Zostań ambasadorem.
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 Zostań ambasadorem. Pokaż z dobrej strony Szczecin.
Szczecin z całego serca polecam. Klaudia Podkańska.
Paweł Bąbolewski.
Michał Stankiewicz.
Hania Zembrzuska.
Max Sauda.
Piotr Kowalczyk.
Piotr Dąbrowiecki.
Mario Joseph Gaetano, Cordina Saliba, zespół Skambo Mambo.
Paweł Tkocz, zespół Skambo Mambo.
Big Fat Mama!
Patryk Zbroja.
Piotr Dul.
I Bodek Maca. Kenneth Kollwitz.
Kaśka Szeszycka.
Radosław Kowalczyk.
Olaf Wen.
Paweł Maślanka.
Łukasz Górewicz.
Emilia Goch.
Tomasz Szczęsny.
Orkiestra Baltic Neopolis.
Szczecin z całego serca polecam. Monika Pyrek.